No słuchaj, no ja wiem, że byłeś gwiazdą Wzdychniusów 2024 i pojawiłeś się w 2025, no ale nie inwajduj mi wzdychlogów. No jakby nie chcę sygnować wzdychlogów twoją twarzą i raczej nie będę, także... No dobra, niech będzie. No i zinwajdował wzdychlogi. Witajcie moi drodzy ludkowie, wy jesteście ludkowie, jestem Wzdychacz, oglądacie Wzdychloga. Znowu opóźnionego, ale już nie chcę mi się nawet tłumaczyć, bo i nie ma czego, po prostu nawał roboty. Natomiast o, wstawka humorystyczna z początku. Kto zna deep lore kanałowe, wcale nie takie deep, ale lore kanałowe, czyli nasz taki trochę o legendy kanałów między innymi, historię, to wie o, że tak powiem, z kim była to rozmowa, mianowicie nasz król kebabów Filip Chajzer. I dlaczego ja o nim wspominam? To się może wydawać głupiej, może część z Was już nawet wyłączyła ten film, natomiast po to, żeby poruszyć pewne szersze zjawisko, w którym mam pewne doświadczenie, i to wcale nie małe. Natomiast, żeby ten pierwszy segment mieć już za sobą, pan Chajzer zrobił sobie zęby i po jakimś czasie te zęby okazało się, że zaczęły mu się psuć, prawda? No i wszedł na taką drogę sporu z tym, który te zęby mu zrobił. Kurtyna. Nie będziemy rozważać, to kwestia tego, że ten, który te zęby robił, wycofał się z barteru, tak, bo to był barter, z tego co wiem. Bardziej tutaj chciałbym się odnieść do kwestii zabiegów. Oczywiście nie siedzę w tym temacie, w tych statystykach tak głęboko jak na przykład Weronika Woszczek, zapraszam do niej na kanał, jeżeli Was interesują kwestie zabiegów beauty, bo nie oszukujmy się, robienie sobie zębów, jeżeli się je ma i nie jest nic z nimi nie w porządku, tylko na przykład nie są do końca proste, no to to jest właśnie kwestia beauty, czyli kwestia zabiegów urodowych. I tutaj chciałbym poruszyć, bo owszem, ja na szczęście jeszcze aż tak nie zdurniałem, żeby sobie jakieś zabiegi beauty robić, natomiast byłem uczestnikiem, właściwie obiektem wielu operacji i zabiegów. Z racji tego, że urodziłem się chory, no to 24 takie poważne operacje i zabiegów też nie mało, nie?
I powiem Wam tak, że z jednej strony jestem w stanie zrozumieć osoby, które na przykład takiego zabiegu potrzebują, bo na przykład jakiś wypadek, czy urodziły się jakoś mocno zdefektowane. I jak najbardziej spoko, zresztą bardzo, bardzo dawno temu, jeszcze przed czasami, w których większość Was była na świecie, był taki przypadek, wypadek, kiedy bodajże na budowie gość stanął na drut elektryczny i tak go poraziło, że no bardzo mocno zdeformowało mu twarz i w takim przypadku jestem w stanie zrozumieć odbudowywanie, nazwijmy to, tej urody, czy w ogóle, bo tam ta twarz miała też bardzo mocno funkcjonalność zaburzoną przez efekty tego wypadku. Nie? I w takim wypadku jestem w stanie jak najbardziej zrozumieć, że no człowiek chce wyglądać jak człowiek, nie? I okej. Natomiast tutaj chciałbym Wam przedstawić drugą perspektywę, czyli perspektywę już zabiegów nie beauty, a koniecznych, niezbędnych dla życia, dla części z Was. Jest wiadome, ja noszę implant słuchu i on jest mocowany na takiej śrubie, którą mam w głowie. To prawda, może tutaj uwaga, zaznaczam, teraz będzie zdjęcie tej śruby dla tych, co są wrażliwi, żeby mogli pominąć. I w pewnym momencie mojego życia wdał się tam stan zapalny i skóra mi narosła na tę śrubę i zabieg usuwania tej skóry z tej śruby był niezbędny, tak żeby implant mógł działać, żebym ja mógł prawym uchem słyszeć, tak? I to jest też ta kategoria zabiegów, które są must have. Ale powiększanie sobie ust, kształtowanie sobie pośladków, tyłka, jak to nazwiemy, tak, przeszczepianie sobie tłuszczu z jednego miejsca do drugiego, z brzucha do biustu, z biustu do brzucha to raczej nie, tak, ale na przykład z brzucha do ud, to już są zabiegi, które jestem w stanie zrozumieć, że mają charakter psychologiczny. Znaczy, oczywiście są ingerencją w ciało, natomiast ma to spowodować, że ta osoba będzie się dobrze czuła w swoim ciele. I super, do momentu, kiedy nie zobaczymy na przeciwwskazania czy powikłania. I całkowicie serio powiem Wam, że kiedyś z ojcem siedzieliśmy i tak totalnie dla beki postanowiliśmy sobie przeczytać powikłania po którejś tabletce przeciwbólowej bodajże. Matko Bosko, powiem tak, jakbyście zobaczyli listę tych powikłań i jak bardzo one są sprzężone ze sobą, nadczynność tarczycy, niedoczynność tarczycy, nadpłytkowość, podpłytkowość, Tam mówię, one się wręcz wykluczały niektóre, ale było ich po prostu masa, a to tylko tabletka na ból głowy. To już chyba wolelibyście, żeby was ta głowa bolała, niż ryzykować jedno czy dwa z tych efektów ubocznych, bo to nigdy nie wiadomo, jak organizm zareaguje, nawet u osoby zdrowej, tak? Natomiast wracając, w przypadku ingerencji, ja to nazywam mechanicznej w ciało, czy jakiś skalpel, igła, cokolwiek, to ryzyko powikłań czy różnych niedoskonałości, które się porobią, żeby osiągnąć doskonałość, no może nie być warta tego. I należałoby się, taki, chcę, żeby wydźwięk tego filmu był taki, że jeżeli to nie jest zabieg czy operacja, które mają ratować Wam życie i zdrowie, tak, i taki absolutnie podstawowy komfort, tak, to bardzo poważnie powinniście się zastanowić, czy taki zabieg, operacja, ale raczej zabieg, tutaj mówimy o zabiegach, sobie zrobić, bo można, chcąc właśnie poprawić swoją urodę, atrakcyjność, no zrobić sobie spore kuku, dużą krzywdę i bardzo tego żałować. Tak, tak jak mówię, jak najbardziej do Weroniki Woszczek na kanał zapraszam, tych, którzy są bardziej zainteresowani czy to statystykami, czy na przykład rodzajami powikłań, jakie mogą być. Pierwsze z brzegu, że w momencie, kiedy przesuwacie sobie ten, przeszczepiacie ten tłuszcz, żeby mieć ładniejsze tyły, Jezu, jak ja muszę kluczyć, ładnie, no to te tyły nie kształtują się Wam tak, jakbyście chcieli, macie na przykład trójkątne tyły, a miały być takie okrągłe i pełne. Nie, to mówię, to z reguły są przypadki w granicach do tam 3-4%, mówię, też nie chcę tym szafować, natomiast trzeba brać pod uwagę, jak to ja mówię, że kiedy idzie się na wojnę, musisz być gotowy zabić, ale też gotowy zginąć. I kiedy się decydujesz na taki zabieg, który nie jest niezbędny, no to należy się zastanowić, czy potencjalne powikłania, potencjalne uszkodzenia, potencjalne jakieś problemy, bo to też czasami, tak jak słuchałem, to jakieś neurologiczne się potem zaczynają, cudawianki, na przykład po powiększaniu ust dochodzi do paraliżu, tak, czy częściowego, czy całościowego twarzy, ale raczej częściowego, tak. Zwykły zabieg, który miał sprawić, żeby usta były pełniejsze, bardziej pożądane, Powoduje, że potem nie można się mówić. I tak trochę wiem swoje życie, jak się nie może mówić, nie? Na tej zasadzie. Swoją drogą akurat w tej kwestii też nomen omen mam dużo do powiedzenia, bo jestem osobą, która od wielu lat, znaczy przez wiele lat logopedycznie zmagała się z niedowładem lewostronnym twarzy. Mi zresztą jest się nawet uśmiechnąć łatwiej tylko prawą stroną, ta lewa się... Muszę włożyć dużo więcej wysiłku, żeby ten uśmiech był symetryczny, dlatego się prawie w ogóle nie uśmiecham. Nie polecam, bo wtedy ludzie was mniej lubią. Natomiast mówię, jako osoba, która żyje z tego rodzaju dyskomfortem, który, mówię, da się wytrenować, logopedycznie i tak dalej, jakieś ćwiczenia mięśni twarzy i tak dalej. Ale jeżeli masz zdrową twarz, która, że tak powiem, działa, no to po co sobie fundować zepsucie tej twarzy po to, żeby ją naprawiać? Nie? To jest takie troszeczkę na zasadzie takiego odratowywania czegoś, co miałem, nie? Podjąłem decyzję po prostu, że no jakoś tam muszę siebie dopełnić, żeby być atrakcyjniejszym, atrakcyjniejszą, pełniejszą, pełniejszym. No i się okazało, że jestem w tym 1, 2, 3%, którym no ten zabieg nie zrobił. Chciałem powiedzieć, nie zrobił dobrze, ale u których ten zabieg nie wyszedł, albo po jakimś czasie dał jakieś powikłania. No i teraz wola Boga, ratujcie mnie. Nie? Bo mówię, w momencie, kiedy mamy jakąś, nie wiem, rekonstrukcję czegoś, wam, nie wiem, w boksie nos urwało, tak wiem, to akurat głupi przykład i ten nos mamy zrekonstruować. Zresztą, a propos boksu, kwestia przegrody nosowej. Nie wiem, na ile to jest prawdziwa opinia, znaczy prawdziwy fakt, fakt tylko jest prawdziwy, ale podobno wielu bokserów ma usuniętą tą chrząstkę tutaj właśnie po to, żeby ten nos był bardziej plastyczny, żeby mniej obrywał. Ciekawy jestem, czy to prawda. Natomiast jeżeli nie usuwacie tej chrząstki, a na przykład kiedyś mieliście tak jak ja, złamany nos, zresztą każdy, kto miał złamany nos i, że tak powiem, nie miał tam tej prostowania tej przegrody nosowej i tak dalej, no to ma takiego lekkiego garba. Oczywiście, to nie wpływa jakoś wybitnie na życie. Z reguły poznajemy innych ludzi już mając tego lekkiego garba po złamanym nosie, ale no jednak proste nosy są chyba jednak troszeczkę atrakcyjniejsze, nie? I teraz, mając na przykład wiele lat temu tak drastycznie złamany nos, tak, no takiego garba, że prawie wychodzi ten kąt prosty, nie? I teraz trzeba się zastanowić. Jeżeli mi się przez niego normalnie oddycha i tak dalej, nie mówimy o kwestii kataru, bo to Wiemy, jaki okres teraz jest. Natomiast jeżeli mi się przez niego dobrze oddycha, dobrze żyje, to mam wybór. Albo żyję z nim dalej i jest spoko i jakby oddycham tym, czym mam. O tak. Albo idę na to, czy to usuwanie chrząstki, czy prostowanie tej przegrody nosowej, ryzykując jakieś powikłania. Oczywiście, no mówię, w większości jest to procent dosłownie z tych zabiegów, które się nie udają. Ale jest. Jak to mówią, jeżeli szanse nie są zerowe, to szanse są, tak? I pytanie, czy dla urody chcecie poświęcić wygodę, komfort czy zdrowie, tak, w drastycznych przypadkach. Bo mi się wydaje, że nie. I tutaj abstrahując już od tego, czy to był barter, czy to nie był barter, kogo to obchodzi. Ale no z tego, co wiem, pan Chajzer jakichś problemów z zębami nie miał wcześniej. No i też nie miał, nie wiem, jakichś czarnych zębów, czy nie miał wybrakowanych zębów, tak więc nie było powodu do wykonywania tego konkretnego zabiegu, a jednak się na niego zdecydował. No i pech chciał, był w tym 1%, któremu się pokazały powikłania, nie? Jeżeli to wszystko prawda. I paradoksalnie zdecydowałem się użyć tego przykładu dla właśnie pokazania, że jeżeli jakiejś ingerencji w ciało, jak to mówię, mechanicznej, nie musisz robić, tak? Nie mówimy nawet o skalpelu, ale ta zwykła igła z tym hialuronem czy innym badziewiem, sorry, ja się na tym nie znam, kolagenem, tak? Może się okazać powodem sporych problemów ze zdrowiem, a może nawet tego zdrowia utraceniem, czy utraceniem pewnej sprawności, właśnie na przykład te porażenie nerwowe w twarzy po zabiegach powiększających usta, czy jakoś modelujących tutaj policzki, podbródki. Nie wnikam, to już musielibyście sobie jakąś kobietę wziąć, żeby wam to wytłumaczyła. Ja tak jak mówię, na szczęście takich zabiegów nie potrzebuję, nie używam. Wszystko, że tak powiem, biorę na moją naturalną brodę. O tak, tutaj już kończąc żartem. Tak więc, tak jak mówię, jeżeli nie jest to coś, co ma podnieść wasz komfort realny życia, albo nie jest to coś, co reperuje wasze życie, zdrowie, to ja bym się poważnie zastanowił, czy jest powód w ogóle, żeby to robić i żeby się narażać na bycie w tym 1%, któremu coś się nie uda, coś się chrzani i będziecie żałować bardzo długo albo do końca życia. No dobrze, jeżeli film się podobał i był pomocny, no to oczywiście łapka, subskrypcja, komentarz. Do zobaczenia i trzymajcie się.